Dwóch zuchów leciało, leciało i doleciało.
No.
Dolecieliśmy gdzieś tam, nie wiem nawet gdzie, bo jeszcze nie sprawdziłem. Ale oczywiście co? Plecak i worek na skrzydło zostały w samochodzie, także teraz z tym urządzeniem musimy jakoś się dostać do Fajsławic. Mamy do Krasnego Stawu kawałek, potem z Krasnego Stawu jeszcze trzeba wrócić. Zaraz będziemy szukali pomocy u autochtonów.
Uwiecznimy 1700 metrów. Wziął. A temperaturę masz tam?
Temperatura jest 5 stopni, ale bo to jest dzisiaj to już 5,0 już spada.
O, 5 stopni, ale...
Na minusie jest pewnie tylko.
No, czuć zimno. Ale już coś idzie.
Jak się leciało?
Bardzo fajnie, przyjemnie, trochę zimno, ale widoczki fajne.
Byliśmy ponad 2000 nad poziom morza, więc było zimno, było minus pewnie z 5. Łapy zmarzły. Lecimy w chmurę, iha! No i był chwilowy kryzys, chmury się rozlały, zacienienie poszło i nie udało się wrócić. Także tak bywa. Dzień dobry.
Znaczy, dzień dobry.
Ma pan sąsiada z samochodem, żeby nas podrzucił kawałek do Fajsławic?
No właśnie.
Czekaj, kurde, tu nie widać nikogo na razie, kurde. Czy to w robocie teraz?
A, wszystkie w robocie.
No, to nic, będziemy.
No w robocie to dom gówno.
A sąsiady?
Dobra.
Tam sąsiady to kurwa nie zastać, bo nie, albo w robocie, bo ich nie ma.
Aha.
To nic, to będziemy szli i szukali. Dobra, fajnie, dziękujemy.
To dzięki, miłego dnia.
Dobra, dziękuję.
No więc poszukujemy transportu teraz, żeby dojechać jakoś do samochodu.
Dobry. A nic, wylądowaliśmy, bo to się leci na noszeniach na termice, a jak nie ma termiki, to się ląduje. Mieliśmy zamiar wrócić.
A to ta
Paralotnia.
szkolny będzie samochód zaraz z powrotem.
Tak?
O.
A on już chyba jechał właśnie, wracał.
A to, ale to dwa razy.
Tak?
15 był pół drugiej, 25 i teraz będzie on tu.
No. Kolega już pojechał po samochód, bo to mamy samochód, ale w Fajsławicach trzeba się dostać do Fajsławic, wziąć samochód i...
I tam kierowca gdzieś z tamtej strony jeździł. Paliwa
A tu nie ma napędu, my lecimy na chmurach.
No,
Na noszeniach jak szybowce. Startujemy z wyciągarki, tam nas kolega wyholuje i
a to tam w Chełmie,
to w Fajsławicach startujemy.
aha, Fajsławice.
No. Tak.
Fajsławice, nie Wojsławice.
Nie, nie. W Fajsławicach to jest koło Piask. No.
W Chełmie to tam mają.
W Chełmie to lotnisko jest, normalnie latają samoloty.
Fajsławice. Ja sobie myślę, tak kura się przygląda gdzieś.
No. No.
Tam chodzą kury. Nic nie widzę, nic tego, nic nie warczy.
<laughs> No tak, to po cichutku.
A kura zobaczyła, kura, i ja dopiero po kurze.
No. Zwierzę czujne.
No. Ptaki mają taki wzrok, że człowiek nie ma.
Tak. No nie.
Tysiąckrotny mają wzrok.
Tak. Taka historia z tym lataniem. Czekam na podwózkę. Tutaj leży tandem. Jestem obserwowany przez pana. Także zaraz Roman ma podjechać.